Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Rokcia, no i zapewne jak część z Was wie, ostatnio ktoś włamał mi się na konto, no i sprzedał wszystkich piłkarzy, którzy coś kosztowali oraz monety, które miałam na koncie, no ale na szczęście EA zareagowało, no i oczywiście nie mam tych kart, które miałam w klubie, czyli Aubameyanga trafionego jako pierwszy właściciel i tak dalej, ale w zamian za to dostałam równowartość w coinsach tego, co straciłam, dlatego właśnie na te coinsy zbudowałam sobie nowy skład. No i właśnie za chwilę Wam go pokażę. Jest to skład, w którym będę grała moje pierwsze FUT Champions. No i też tutaj mam do Was pytanko, czy chcielibyście w weekend streama właśnie z FUT Champions, jak gram, ponieważ jeszcze na moim kanale nie było nigdy streama z FUT Champions, a pomyślałam, że FIFA 20, czas na zmiany, wiecie, te sprawy, więc może właśnie takiego streama odpalić, dlatego jeśli chcielibyście go zobaczyć, to koniecznie zostawcie dużo komentarzy właśnie pod tym materiałem. No i jeśli zobaczycie chcecie, to wtedy takiego streama właśnie odpalę. Także ja już nie przedłużam, no i zapraszam Was do oglądania. Ok, a więc już Wam pokazuję, jak prezentuje się mój skład. Co prawda ławki rezerwowych za bardzo nie mam, ponieważ już nie było mi na nią stać, ale myślę, że to się zmieni właśnie i na FUT Champions będę miała jakieś chociaż dwóch zmienników, których będę mogła ewentualnie wprowadzać, czy na dogrywkę, czy to właśnie po prostu w doliczonym czasie gry, dlatego już Wam pokazuję, jak to wygląda. Prezentuje się to następująco. Zagrałam tym składem już 4 spotkania, w sumie dopiero 4 spotkania. No i właśnie tak on wygląda. Na bramce mamy Courtois. Powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie broni. Czasami w ogóle sytuacje, które większość bramkarzy by na pewno nie obronił, on broni. W rzutach karnych na pewno jest świetny. Czasami właśnie jak się nim rzucam, to on nawet okienka wyciąga, także naprawdę Courtois godny polecenia, a też nie jest jakiś mega drogi. Co prawda wiadomo, teraz jeszcze dużo osób nie ma aż tylu monet na koncie, żeby go kupić. Ale jeśli macie, to jak najbardziej Wam go polecam. Co prawda nie mam porównania do De Gea czy do jakichś tam innych czołowych bramkarzy, ale on naprawdę bardzo fajnie broni. Przechodząc do obrony, mamy tutaj oczywiście Militao oraz Varana. No Varane zdecydowanie dużo, dużo droższy niż Militao, ale Militao właśnie bardzo fajna karta mimo wszystko, mimo że ma tylko 81 overalla, to naprawdę bardzo fajnie się nim gra i to już jest, wydaje mi się, że na pewno ta karta będzie tańsza, jeśli chodzi o niedaleką przyszłość, ale na ten moment, jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską, no to myślę, że oprócz Ramosa jeszcze tutaj ewentualnie i właśnie Varana, to on prezentuje się najfajniej. Niestety na Ramosa mnie jeszcze nie stać, dlatego właśnie tutaj jest Militao właśnie z Varanem. No o Varanie chyba nie muszę za wiele mówić, jest jeden z czołowych tutaj obrońców właśnie w tej Fifie. Oczywiście będę chciała tutaj też w przyszłości, wiecie, jednak jak będę miała więcej monet, dać Van Dijk'a, no ale na razie to nie ten koszt, okej? <laughs> Na razie to nie na moją kieszeń. No, przechodząc do prawego obrońcy Walker. No Walker, wydaje mi się, że tutaj lepszego prawego obrońcy w grze nie znajdziemy. Tym bardziej właśnie z Ligi Angielskiej tutaj w ogóle już za bardzo szału nie ma na prawej obronie, więc właśnie Walker Tutaj został przeze mnie wybrany. A na lewej obronie mam Mendiego, no zdecydowanie to 89 tempa robi robotę u Mendiego. Ale nie tylko tempo, powiem Wam, że naprawdę, mimo że ma 75 obrony, to nie jest jakoś mega dużo, ale fajnie, fajnie naprawdę broni. Oczywiście ja bronię też teraz manualnie, właśnie ręcznie. No i naprawdę fajnie to wygląda. Jeśli przechodząc do środka pola, tutaj nie ma Rashforda, tutaj jest Eriksen, który jest aktualnie na napastniku, tylko po prostu wtedy jest więcej zgrania, dlatego sobie to po prostu na początku meczu zmieniam formację. No i właśnie tak to się prezentuje, mam tutaj trzech środkowych pomocników. Jeśli chodzi o Sissoko, to właśnie jego sobie biorę, żeby cofał się między obrońców i wtedy ten tył mam bardziej zabezpieczony. Ndombele, no naprawdę fajna karta, jakoś wiecie, nie zachwyca, ale też nie jest zły, naprawdę fajnie się prezentuje. Wiem, że teraz jest ten Ndombele do zdobycia właśnie jako one to watch, więc myślę, że postaram się właśnie porobić te zadania, żeby jego zdobyć, ale jeszcze nie zrobiłam, ponieważ dopiero niedawno zyskałam konto, więc na razie mam tą wersję. No i oczywiście jest tu jeszcze Eriksen na trzecim środkowym pomocniku, no i jego naprawdę Wam mogę najbardziej polecić. Ma już w moim meczu, już postrzelał trochę bramek w moich spotkaniach, które rozegrałam. Naprawdę Eriksen gra bardzo fajnie i czasami właśnie nawet biegnie do przodu, jakby wiecie, przy kontrach i tak dalej. Co prawda nie jest najszybszy, ale mimo wszystko strzela dużo bramek i właśnie czasami przy kontrach fajnie się znajduje. No i jeśli chodzi teraz o prawe skrzydło, to mamy tutaj Pepe. Pepe, no wiadomo, szybki jest, tyle na pewno można o nim powiedzieć, ale jeszcze nie odczułam po tych czterech spotkaniach, które zagrałam, że był zdecydowanie lepszy od Maximę, powiem Wam szczerze. Koszt jego jest naprawdę sporo większy niż właśnie Maximę, ale nie odczułam tej różnicy jeszcze, ale być może w kolejnych spotkaniach, tym bardziej teraz po aktualizacji, kiedy ten dribbling jest dużo bardziej właśnie zmieniony dla graczy, którzy mają właśnie ponad 80 jego. Jest to podobno widoczne, także zobaczymy, jak mi się nim będzie grało. No na razie jakoś nie zachwyca, po prostu mówię Wam, jeśli nie macie aż tyle budżetu, to Maximę Wam polecam właśnie tutaj na prawe skrzydło. No i na lewym skrzydle jest Martial. Myślę, że bardzo fajnie się spisuje tutaj przy kontrach też szczególnie, bo jest szybki, jak to na skrzydłowego przystało. No i w sumie to tyle, co mogę o nim powiedzieć. No a jeśli chodzi o napastnika, Rashford też właśnie obok Eriksena najwięcej bramek u mnie w klubie postrzelał. Bardzo szybki, przy kontrach fajnie się znajduje. Oprócz tego wykończenie też ma naprawdę fajne. No i te gwiazdki sztuczek, które u niego są, to naprawdę to robi robotę. Jeśli ktoś właśnie lubi trochę sobie poskilować, no to jak najbardziej tutaj Rashford Wam się przyda. No i tak właśnie prezentuje się mój skład. I tak jak Wam obiecałam, pokażę Wam teraz moją taktykę oraz wytyczne. Także przejdźmy może od razu do własna taktyka. Tutaj mam to akurat zmienione jako ofensywnie.
No i tak to się wygląda. Jeśli chodzi o tą pierwszą stronę, to jedyne co tutaj zmieniałam, to wzięłam sobie szybkie konstruowanie akcji. Miałam też przez chwilę posiadanie piłki, ale to jednak nie jest za bardzo dla mnie. Wolę właśnie takie szybkie konstruowanie akcji, tym bardziej jak mam właśnie szybkich piłkarzy, to przy kontrach fajnie to wszystko leci. No i formację w meczu już mam 4-2-3-1 i tak to wygląda. Pepe jest na lewej stronie, a Martial jest na prawej stronie, ponieważ wiecie, lubię schodzić do środka i tak dalej, więc jednak postanowiłam, że zamienię ich po prostu stronami. No i właśnie na dwóch SPD mam Ndombele i Sissoko. No i w sumie oni jak najbardziej się spisują. Właśnie tak jak mówiłam, mam Sissoko, żeby się cofał między obrońców, więc fajnie mi wtedy te tyły tutaj zabezpiecza. No i też nie tracę jakoś dużo bramek. Więc tak to wygląda. A jeśli chodzi o wytyczne, to zmieniłam tylko tak Rashfordowi. Mam, żeby się trzymał środka i wbiegał za plecy obrońców. Dodatkowo właśnie zmieniłam Sissoko, żeby cofał się między obrońców i zmieniłam jeszcze Walkerowi, żeby zostawał z tyłu i tak samo tutaj Mendiemu, żeby też zostawał z tyłu. Więcej tutaj nie kombinowałam, ponieważ też jakoś za bardzo się na tym nie znam. A to, tak jak to teraz wygląda, to naprawdę u mnie się to fajnie spisuje, ale jeśli macie właśnie jakieś fajne, nie wiem, rozwiązania taktyczne, czy właśnie macie różne wytyczne, które polecacie, albo formację, którą gra Wam się najlepiej, to koniecznie możecie właśnie też mi napisać w komentarzu, może coś pozmieniam, może będzie mi się grało jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że właśnie tak będzie. No a teraz sobie przejdźmy do meczu. Zagramy sobie ostatnie mecze w Division Rivals właśnie przed FUT Champions, no i zobaczymy, jak mi pójdzie, także zapraszam Was do meczu. A więc znaleziono pierwszego przeciwnika, jest to zdecydowanie skład z ligi niemieckiej. Dosyć solidnie wygląda, na pewno tutaj ten Sancho na prawej stronie i na lewej Coman to fajnie wygląda. Co do tego napastnika nie za bardzo wiem, kto to jest, w sumie pewnie dopiero w meczu zaraz się o tym przekonam. Jakoś nie widziałam tej karty za bardzo, nie rzucała mi się w oczy, ale mam wrażenie, że jest szybki, skoro właśnie jego wybrał, także wrzucam na ofensywny, no i lecimy z tym spotkaniem. Zobaczymy, czy uda mi się wygrać. Zobaczymy, czy uda mi się wygrać. Teraz jakiś faul chyba był i mamy rzut wolny, także nie wiem, jak do tego doszło, ale postaram się właśnie tutaj tak strzelić i zobaczymy, czy uda mi się to trafić. Bardzo dobrze wykonany rzut wolny. Okej, podanie do Eriksena i z pierwszej piłki, a co? I obok bramki niestety. Ndombele teraz, a jeszcze tutaj podamy. I może teraz? Aj, w sam środek bramki Rashford strzelił niestety. Ale mamy coraz więcej tutaj teraz sytuacji, więc wydaje mi się, że bramka jest tylko kwestią czasu. Ale dla kogo? <laughs> No nie wiadomo. Wow, i teraz dobrze bramkarz obronił, ale no niestety nie spadła piłka pod nogi mojego zawodnika. Okej, dobra, Pepe na skrzydle, podanie do środka do Eriksena i może teraz Eriksen. No gdzie te piłki latają w ogóle? Dobra, po raz kolejny Eriksenem strzelimy, to już musi być to. Niekoniecznie. Dobra.
Rashford przy piłce. Zobaczymy, co tutaj się uda wykombinować. I teraz może Eriksen. No Eriksen strzel, coś tak go chwaliłam przy prezentacji mojego składu, no ale... Może ten bramkarz po prostu taki dobry?
Raczej nie.
No i koniec pierwszej połowy, niestety wynik 0-1. Mój przeciwnik wygrywa, no ale jak możecie zobaczyć po tych sytuacjach, no 12 strzałów do 2. Trochę u mnie brakuje celności, zdecydowanie brakuje celności, dlatego mam nadzieję, że uda nam się to poprawić właśnie w drugiej połowie. Zobaczymy, czy coś będzie z tej akcji. Może teraz?
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
No dobra, i to już musi być bramka.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls.
Ale poprzeczka teraz tak blisko, 88 minuta. Eriksen niestety w poprzeczkę uderzył kolejnego strzału i tym razem kolejny nie zakończył się golem. Także no to nie jest najlepszy mecz Eriksena, ale tam chyba jeszcze było jakieś wybicie, bo teraz będzie rzut rożny, także zobaczymy. Zobaczymy, jak te dośrodkowania. Może uda się jednak coś strzelić właśnie po dośrodkowaniu. Ojej, nie no, główką z takiej pozycji. Odważnie. No i mamy koniec spotkania, niestety 1-1. No, patrząc na przebieg tego spotkania, zdecydowanie miałam nadzieję tutaj na wygraną. No ale niestety się nie udało, także tylko remisem kończy się to spotkanie. No i mam nadzieję, że kolejne uda mi się wygrać. Statystyki prezentują się w ten sposób. No w drugiej połowie mój przeciwnik nadrobił trochę z tymi strzałami, ale mimo wszystko no miałam ich trochę więcej. Także no ale jak mówiłam, statystyki nie grają. Przejdźmy do kolejnego spotkania. Ok, a więc skład mojego kolejnego rywala wygląda następująco. Ewidentnie tutaj mamy Ligę Hiszpańską, ale jakoś tak w sumie bez szału. No ten Vinicius Junior na lewym skrzydle na pewno fajnie wygląda, do tego jeszcze Diego Costa też, ale raczej taki przeciętny składzik, dlatego mam nadzieję, że uda mi się wygrać. No i zobaczymy, czy faktycznie tak będzie.
Chłopie, coś ty zrobił.
No i co, pikasz, pikasz, co?
Aha, no dobrze.
Złe podanie Eriksena, mam nadzieję, że to się źle nie skończy.
Aha, reklamacja.
Jedno jest pewne, FUT Champions nie ma rejsów, więc tam będą albo zwycięstwa, albo porażki. Mam nadzieję, że będą to jednak zwycięstwa. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, na jakiej randze zakończę pierwsze FUT Champions właśnie w FIFA 20. Jestem bardzo ciekawa waszego zdania, także z chęcią poczytam wszystkie te komentarze. No i co, widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, no i cześć!